W dzisiejszym odcinku zobaczycie hotele Bahia Principe w Meksyku na Jukatanie. Dawaj słupka i oglądaj. Jestem w Meksyku. Po 11 godzinach lotu bezpośredniego z Warszawy i potem 2 godzinach autokarem dojechałam do kompleksu hotelowego Bahia Principe. Ważne jest to, żebyście pamiętali, że nie mówi się Bahia, Baja, Bahia, Bahia. Jeżeli już jesteśmy w takim kraju, to trzeba mówić poprawnie. Bahia Principe. 3 hotele. Pierwszy, który zobaczę, to Gran Coba. Chodźcie. Zanim zrobimy check-in, hotelowi bellboye zajmą się walizeczką, także spokojnie możecie iść i zrobić check-in. Chodźmy. Wow, jak pięknie! Czuję się jak w grobowcu jakiegoś króla Majów. Słuchajcie, recepcja jest przepiękna, jest 6 stanowisk, szybko ten check-in idzie. Ważna sprawa, trzeba pamiętać o tym, że przy check-inie będziemy płacić $2 za noc za pokój. Także nie zdziwcie się, że będziecie musieli zapłacić ten podatek ekologiczny. Jeżeli nie chcecie wychodzić z hotelu i chcecie spędzić 7-10 dni tylko i wyłącznie tutaj, to możecie to wszystko zrobić, czyli co? Zjeść w super restauracjach. Oprócz tego są tu shopsy, w których możecie płacić kartą do ręczników kąpielowych. Nie, żart. Sprawdzam, czy jesteście czujni. Możecie zapłacić tam oczywiście kartą kredytową. Także jeżeli nie macie takich ambicji, żeby wypuszczać się gdzieś na miasto, wszystko ogarniecie tutaj na miejscu w hotelu. Słuchajcie, to żadne morderstwo tutaj się nie odbyło. To po prostu tak hotel obchodzi urodziny gości. Widzę, że mój pokój jest vis-a-vis, także będę musiała być wyrozumiała w stosunku do moich sąsiadów. Chodźmy zobaczyć, jak wygląda mój pokój.
O, jaki fajny, duży pokój. Bardzo przestronna łazienka. Z wanną nawet mam, proszę bardzo. Walizeczka dojechała. Aha, ważna sprawa, kochani. Wtyczki. Wtyczki w Meksyku są takie same jak w Stanach, czyli nasz polski kontakt jest inny. Więc bierzcie ze sobą przejściówki, żeby nie wydawać potem bardzo dużo pieniędzy w hotelu na taką właśnie przejścióweczkę. Klimatyzacje w wszystkich latynoamerykańskich krajach zawsze są mega mocne, dlatego ja na przykład nie lubię ich włączać i fajnie, że jest wiatrak, bo będzie chłodnawy wiaterek w pokoju, a nie trzeba się po prostu męczyć przy klimie. Duże, wygodne łóżko, na którym będę spała niestety sama. Widzę, że jest telewizja, w telewizji zawsze jest kablówka amerykańska i kablówka meksykańska, także każdy znajdzie coś dla siebie. Co tutaj mamy? Minibarek. Dostałam taką informację w recepcji, że uzupełniają minibarek codziennie zimnymi, pysznymi napojami, takimi na przykład jak piwo Dos Equis, którego to nie jest reklama i niestety nie jest moim partnerem w tym programie. A teraz to, co jest najlepsze w moim pokoju, to widok. Chodźcie, to pokażę Wam. Pięknie jest. Mam widok na ogród i na basen. Basen jest duży i to jest super. To ja widzę, że w hotelu jest bardzo dużo miejsca, więc wszyscy turyści, wszyscy goście jakoś tak znikają, więc jest spokojnie, jest cicho, można naprawdę super odpocząć, można poczytać książkę, można się zdrzemnąć. I to, co mnie zaskoczyło bardzo i tak naprawdę fajnie wpisuje się tutaj w kulturę Majów, to jakie dachy oni robią dla budynków, które są wyższe niż te budynki mieszkalne. Bo budynki mieszkalne mają tylko parter i pierwsze piętro, a wszystko, co jest większe, czyli recepcja, restauracje, mają dachy ze strzechy, więc to nie jest takie agresywne dla oka po prostu. Bardzo fajnie to wygląda. I widziałam też, że w recepcji to się nazywają windcatchery, czyli wiatrołapy, dlatego że ciepło jest w Meksyku, oprócz tego, że wszędzie są wiatraki, to te dachy mają taką przestrzeń między głównym dachem i tą taką czubkiem piramidy, po to, żeby wiatr tam wlatywał i było bardziej przewiewnie. Mega fajnie tutaj jest, naprawdę, słuchajcie, wpadajcie. Kochani, ja teraz idę na plażę, będę się smarować filtrem, dlatego że słońce tutaj jest naprawdę hardkorowe i chciałam skorzystać z okazji i podziękować wszystkim moim partnerom, dzięki którym Wy możecie oglądać ten program. Po pierwsze Derma i hipoalergiczne kosmetyki na słońce i nie tylko.
Po drugie, Charsznickie Pola Natury. Znacie je przede wszystkim z ogórków kiszonych i kapusty kiszonej, najlepszej w ogóle na rynku. I oni też robią kombuczę. Kombucha, czyli gazowana herbata, która jest mega dla nas zdrowa, jest pyszna. Ja wzięłam kilka butelek ze sobą, ponieważ po pierwsze lubię, a po drugie jestem ciekawa, jak będzie smakować Meksykańcom. Po trzecie, Kolorado. Kolorado, firma mojego przyjaciela, która towarzyszy mi, mojej rodzinie, odkąd pamiętam tak naprawdę. HealthLabsy i Rest Me. Między Polską a Meksykiem jest aż 6 godzin różnicy, także żeby nie mieć jetlaga, biorę Rest Me, który pomaga mi dobrze zasnąć. I wszystko to przyjechało oczywiście w walizkach Wittchen. Ostatnim razem miałam żółte, teraz są koloru takiego piękno niebiesko-zielonego. Chciałam też Wam powiedzieć, że te wszystkie rzeczy, które ja Wam pokazuję, to są rzeczy, których ja naprawdę używam. Znacie mnie nie od dziś, także kto jest moim followersem, astronautą, dinozaura, ten doskonale wie, o czym mówię. Meksyk jest coraz popularniejszym kierunkiem wśród Polaków. Ja jestem w kompleksie hotelowym Bahia Principe i powiem tak, ważne jest to, gdzie mieszkamy. Bahia Principe znajduje się między Tulum a Cancun, czyli w tak naprawdę najfajniejszym miejscu Riviera Maya. Dla mnie naprawdę ważne są hotele, miejsce, w którym się zatrzymuję. Dlatego pokażę Wam, jak jest w Bahia Principe. Niech Was nie zwiedzie fakt, że jest tak pusto na tym basenie. Dogadałam się z hotelem, że ze względu na prywatność gości będziemy basen kręcić bardzo rano. Natomiast, kochani, no, zobaczcie, jak tu jest pięknie. Jest bardzo dużo miejsca, leżaczki są postawione daleko wokół siebie, więc można spokojnie odpocząć, można się zrelaksować, można poczytać książkę. Na basenie są miejsca płytsze, w których mogą się bawić dzieciaki. Jest wanna z hydromasażem i biczami wodnymi. Jest miejsce głębsze, gdzie można popływać. Jestem na basenie, w którym teoretycznie powinna obowiązywać strefa ciszy, ale leci muzyka. Mi to ona nie przeszkadza. Złapię troszeczkę słońca, zrelaksuję się, a potem pójdę zobaczyć inne rzeczy.
Kochani, poprosiłam hotel, żeby wystawił kogoś, żeby ze mną porozmawiał i opowiedział mi o hotelu, a oni polecieli z rozmachem. Będę gadać z samym dyrektorem. Hola, ¿qué tal?
Hola, mucho gusto.
Soy Hanna.
Paulo, director del hotel.
Gran placer. Entonces, el hotel es fantástico porque yo estoy acostumbrada de viajar y siempre voy al hoteles all inclusive y este es el nivel muy superior. Entonces, yo quería saber lo que haces, que es tan bueno porque el complejo es muy grande, Coba es grande y comida es sensacional.
Muchas gracias, ante todo. Pues bueno, yo le cuento un poco cómo es el hotel, lo agradecido que es. Este hotel lo que cuenta, o sea, es un hotel precioso para familias, gente soltera, joven, gente mayor. Es el hotel más grande de la compañía, son 1080 habitaciones y que es muy agradecido porque tiene 6 restaurantes temáticos donde la comida es maravillosa.
Sí, yo he comido en todo, bueno, no todos, creo que 4 restaurantes y no podríamos mostrar para las personas por causa del COVID y las restricciones, pero comida es sensacional, sensacional.
Sí, claro. Muchas gracias. La verdad que hacemos un gran trabajo, un muy buen equipo tenemos aquí. Y es muy agradecido el hotel porque tenemos unos restaurantes con diferentes tipos de cocina, que la exigencia culinaria es muy, muy, muy alta.
¿Cuáles son tipos de cocina aquí?
Vale, nosotros tenemos aquí 6 restaurantes temáticos, uno mexicano, otro italiano, después también tenemos otro que es Masua, que es comida Nikkei, que es una fusión entre restaurante asiático y peruano. Aparte tenemos un restaurante gourmet y Mikado, que es el restaurante asiático. Asiático con 8 teppanyakis.
Y hay self-service también, ¿no?
Aparte tenemos 2 buffets, porque claro, requiere, la ocupación es muy alta y necesitamos 2 buffets principales.
Sí.
Aparte también tenemos 3 recepciones.
Hay una cosa que nosotros gringos siempre pensamos de México, que México es solamente sombrero, cactus y tequila. Y nosotros estamos impresionados con la arquitectura del hotel, que es arquitectura maya, entre aspas. Sí, entonces yo quería saber por qué para ustedes era importante hacer eso.
Hombre, normalmente hay que un poco verse con todo el entorno que tenemos. Nosotros estamos en estos momentos en la zona de Tulum, donde, vamos, la cultura maya Está por todos lados, tenemos todo tipo de esculturas rememorando la cultura maya.
Sí.
Aparte tenemos lo que son palapas, muy típicas de...
Sí, es una cosa que educamos también con la arquitectura a los turistas, sí.
Claro. Y aparte decir que sí, la impresión que tiene de la gente fuera de México, México tiene una exigencia culinaria enorme, es un país, una gran potencia donde hay absolutamente de todo.
Sí. Entonces, por eso los turistas deberían siempre venir cuando piensan en, ah, vamos a Caribe. ¿Por qué venir a México y no venir en otros países? ¿Por qué escoger México?
Básicamente por lo que he dicho, es una potencia tan grande, un país tan grande donde tenemos todo tipo, la comida mexicana es enorme, es abundante, una calidad exquisita, donde yo llevo ya tiempo aquí y todavía me falta mucho que conocer.
Sí.
Entonces, bueno, eso es lo que ayuda muchísimo, muchísimo a este complejo.
Hay muchos polacos.
Sí, mucho polaco, sobre todo en este hotel, en el Hotel Cobá, reina el polaco, el canadiense y el inglés.
Y los polacos son bienvenidos siempre. ¿Hay trabajo con los polacos o no? Son tranquilos.
No, de hecho, el polaco, el turista polaco está siempre, es muy agradecido y siempre está muy contento aquí. Cubrimos las expectativas que ellos necesitan.
Ah, muchas gracias.
Sí.
Aquí vamos a terminar nuestra conversa porque los polacos son fantásticos. Entonces, muy bien que usted piensa la misma cosa.
Fantásticos. Aquí les esperamos a todos.
Kochani, Polacy są super mile widziani w hotelu i oprócz tego Pablo powiedział, że Polacy nie sprawiają żadnych problemów, że są super zadowoleni, więc tak trzymać. Ja bardzo dziękuję Pablo za rozmowę. Muchas gracias.
Muchas gracias, un placer.
Un placer y hasta luego.
Les esperamos aquí. Muchas gracias.
Ciao, ciao.
Chao.
Kochani, jestem na basenie Infinity Pool w kompleksie Akumal. Basen Infinity jest mega, dlatego że można usiąść sobie tam na samym końcu basenu i zrobić piękne zdjęcie, które będzie wyglądało tak, że jesteście trochę w wodzie, trochę w morzu. Więc super. W tej chwili oczywiście jest wcześnie rano, bardzo wieje, ale za chwilę się ten wiatr uspokaja. Jest piękna flauta i basen wygląda jak tafla lustra. Infinity Pool był dla dorosłych, natomiast dla naszych bąbelków mamy w hotelu mini aquapark, w którym mogą spędzić cały dzień. Fajnie, że tutaj ten aquapark nawiązuje też do ruin Majów. Patrzcie, zanim z nimi pogadam, Hola chicos, ¿cómo
Hola, buenos
Hola,
están?
días.
muy bien.
Hola. Hola.
Hola.
Mówisz po polsku, tak?
Tak.
Masz na imię?
Józek?
Józek, a na nazwisko Lewandowski?
Ja. Józek Lewandowski?
Lewandowski. Co jeszcze umiesz powiedzieć po polsku?
Cześć, dzień dobry. Jak się masz? Bardzo dobrze. A ty? Tak? Dobranoc. Do zobaczenia.
I Zborowska Last Minute.
Oh,
Zborowska Last Minute.
Zborowska? Last minute.
Yes. That's amazing. Do you know anything in Polish?
only speak in Polish koleżanka, and that's all. <laughs> And that's all.
Koleżanka. Okay, that's good. That's enough.
Koleżanka,
Okay.
<laughs> Only one word.
kolega.
So are there a lot of Polish tourists here? A lot of Polish kids?
Some kids come in here like December, January, February, because it's cold over there.
Yeah.
So they come in here, they say, oh, he's hot, he's hot. We need more hot in here.
Yeah. Yeah, so a lot of tourists from Poland, right?
Yeah.
Yeah.
So let me ask you one thing. So whoever comes here, they can leave their kids for a few hours, right?
Yeah.
Yeah.
We open 9 a.m.
And
to 5 p.m. We have a lot of activities all day. Yeah, we have a little time for lunch, for a snack, for games, for video games.
if I want to leave my kids at 9 and pick them up at 5, it's okay.
Yeah. It's okay.
It's okay.
And can I do it for 1 week? <laughs>
<laughs> If you want.
Maybe yes, but you need to pay more.
<laughs>
Yeah.
Okay.
This time 9 to 5 is free. If you need a babysitter, yeah, it has a cost another thing.
Yeah, it's totally fine.
Okay, so basically it's possible. No, I'm just kidding. <laughs>
Yeah, why not?
<laughs> If you want.
Yeah.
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 <laughs>
Okay, what are the activities that you can do here?
Oh, it depends to the day. Because I have a schedule for the all the week. It's different because I have two groups, parrots and monkeys, and it's a little bit different activities for parrots and monkeys.
This depends on the age of the
Yeah.
Yeah, yeah.
kids. So I can leave the kids without the nanny. They are 2, 3, what is the youngest that I can leave?
4 years.
4 years. So they don't use diapers anymore.
Four, yeah.
I gotcha.
Yeah. <laughs>
Does it matter which language the kids speak? How do you communicate and how do kids communicate here?
The most important communication is for signals.
Yeah.
Yeah.
This is the first language of all world. Yeah, the another language is English and Espanol.
So basically they are using body language. A lot of smiles,
Yeah.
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 speaking very slowly with a lot of smile.
Yes.
Yay. Okay, guys, it was great talking to you. This is fantastic that there is this kind of place here.
Yeah.
And maybe one day I will come with my kids and leave them from 9 to 5 or from Monday to Monday.
<laughs>
<laughs> Thank you
Yeah.
Yeah, why not? Why not?
so much.
Thank you.
Kochani, w hotelu możecie wziąć również ślub, zaprosić 400 gości z Polski, którzy na pewno z miłą chęcią przylecą tutaj oczywiście z Rainbow. Piękne, klimatyczne miejsce, romantyczne. Będziecie zachwyceni. A ja teraz idę na plażę, bo ona mnie bardziej wzywa niż śluby. Piękna, czysta, pusta plaża. Trochę w tej chwili wieje, codziennie rano wieje i codziennie morze też wyrzuca tutaj glony, ale nie przejmujcie się, dlatego że obsługa hotelowa codziennie rano je czyści. Ja po podróży muszę troszeczkę odpocząć, odświeżyć się, ale wieczorem pokażę wam, jak wyglądają animacje w hotelu. Kochani, jeżeli zastanawialiście się kiedyś, kto jest królową wszystkich animacji i kto chce uczestniczyć absolutnie we wszystkich możliwych aktywnościach, to jestem ja. Kocham animacje, kocham bawić się z animatorami i słyszę tutaj, że jest dość dobra impreza w hotelu Bahia Principe Grand Coba. I powiem wam tak, jest karaoke. Obawiam się, że nie dopuszczą mnie już do mikrofonu. Szczęście albo nieszczęście dla wszystkich turystów, którzy tutaj siedzą. Może być dla nas Polaków trochę egzotycznie, dlatego że mamy miks hitów ze Stanów i hitów z Meksyku. Nikt nie śpiewa Bajmu, ani przeżyj to sam. Tak czy siak, jest fajnie. Trzeba podchodzić do wszystkiego oczywiście z bardzo dużym dystansem. Animacje codziennie są inne, także to nie jest tak, że będziecie zmuszeni uczestniczyć w karaoke. Są koncerty, są przedstawienia, każdy znajdzie coś dla siebie. Są 3 czy 4 restauracje i ja korzystałam głównie z self-service, czyli takiego bufetu szwedzkiego stołu, dlatego że jestem z ekipą ja plus 3 facetów.
Każdy lubi coś innego, więc nie lubimy się kłócić, idziemy do bufetu, bo tam jest wszystko. Natomiast jedzenie ogólnie jest bardzo dobre. Niestety nie możemy wam pokazać tych restauracji, ponieważ takie są przepisy covidowe. Natomiast myślę, że każdy z was znajdzie coś fajnego dla siebie. Kochani, mama mnie nauczyła, żeby się nigdy nie poddawać. I jak mi powiedzieli 3 razy nie, że nie ma już miejsca dla mnie na karaoke, to poszłam po raz czwarty i powiedziałam, proszę pani, ja strasznie chcę zaśpiewać. I się zgodziła. Jest mnóstwo młodych ludzi, jest fajna impreza, wszyscy się świetnie bawią i ja szczerze mówiąc już też chcę tam wrócić i z nimi potańczyć. ¿Es tu nombre?
Iván.
Iván.
Para la
Iván.
Iván, I am Ukraine.
Ukraine.
<laughs> Vámonos.
Yo soy de Polonia, entonces vamos. Yo quiero apertar el gas. ¿Dónde está el gas?
Ah, está muy acá. <laughs>
Kochani, jedziemy, jedziemy, Iwan mnie bierze na chatę.
Vamos.
Vamos, venga.
Ok.
Copiado, copiado. Aquí dando dos vueltas para
Kochani, jestem w kompleksie hotelowym Bahia Principe. Składa się on z 3 dużych hoteli, dlatego też jadę Meleksem. Każdy z nas znajdzie coś dla siebie. Pary, rodziny z dziećmi. Jeżeli macie ochotę przyjechać do Meksyku i zobaczyć to wszystko i przeżyć to wszystko, co ja tu przeżyłam, wejdźcie na stronę Rainbow i wykupcie wycieczkę. Całusy i dobranoc.